Helena Turk, gdańszczanka z zamiłowania. Helena Turk przyjechała do Gdańska wraz z transportem Czerwonego Krzyża, jako sierota ocalona z rzezi wołyńskiej. Dzieciństwo i młodość w magnetycznym mieście nad Motławą sprawiła, że po latach spędzonych na emigracji w Australii postanowiła tu wrócić, by wspólnie z gdańskimi seniorami budować nową tożsamość Gdańska. Jak mówi, to jej miejsce na ziemi, bez którego nie potrafi żyć.
Nazywam się Helena Turk. Ja przyjechałam tutaj z transportem Caritasu Czerwonego Krzyża. Pamiętam, że przyjechałam w nocy, że były tam, to było na Oruni, że były tam siostry zakonne, łóżeczko. Miałam jakieś 5 latek. Pamiętam tylko, że często byłam w oknie i czegoś szukałam. To pamiętam, że patrzyłam w oknie i czekałam na kogoś, stale czekałam na kogoś. Ponieważ dom był spalony i rodzina wymordowana, ci, co zostali, bo gdzieś tam byli, do domu nie mieli wstępu, nie mieli w ogóle po co tam wchodzić. Nikt z okolicy nikomu nie pomógł, bo się bał, że go też spalą, więc ci ludzie, moje ciotki i moja babka, jakoś transportem zgłosiły się na roboty do Niemiec. Jakoś, nie wiem, jak to tam wyglądało. W każdym razie one tam się znalazły. Ja z lasu gdzieś byłam zabrana, nawet nie wiem, jak to było. Musiałam uciekać, jak były te, paliło się, to musiałam gdzieś uciekać, każdy pewnie gdzieś uciekał, no nie wiem jak. Pamiętam tylko, no mówię, pamiętam, że samochodem jechałam i była siostra zakonna ze mną. No i po prostu tu znalazłam się, czuję się gdańszczanką, bo po prostu jestem, no nie znam innego świata. Mój ojciec był w wojsku, w Armii Wołyńskiej i zginął w 44 czy 5 roku w Warszawie. Ja tutaj będąc w tym domu dziecka, bo to dom dziecka był na Oruni, rodzina mnie szukała jakby po Polsce, znalazła mnie babka Mojego ojca matka i siostra, będąc już w Kanadzie, bo oni jakoś tak po wojnie później z tych Niemiec byli transportowani gdzie kto gdzie chciał, bo oni byli w jakimś takim obozie polskim i transporty gdzie kto chciał wracać. Więc i tam w Kanadzie przez Czerwony Krzyż szukali rodziny w Polsce. No i tak szukali, znaleźli moją matkę, była w Lubelskim, moich dwóch wujków, którzy byli we Wrocławiu, wrocławskim na farmach. No i znaleźli mnie. Wtedy, kiedy znaleźli mnie, no to wtedy kontaktowali przez Czerwony Krzyż i znaleźli matkę, żeby matka no, wiedziała, gdzie ja jestem. Wiem, że jak szłam do pierwszej klasy, to mama już dostała mieszkanie tutaj jako wojskowa, miała pierwszeństwo. Najpierw dawali mamie piękny dom, ale oczywiście mama ze mną to tego domu nie chciała wziąć, bo się bała. Dostała mieszkanie takie dwupokojowe z kuchnią na Hallera. Jeszcze w dalszym ciągu to mieszkanie jakby jest. To mieszkanie było całkowicie umeblowane i tam rodzina jakaś wyjechała do Niemiec i tam zostały bardzo ładne zabawki dla dzieci. Pamiętam, że taki był domek i laleczka i pokoje i w te pokoiki mebelki miały i ta laleczka miała ubranka i szafki. Piękne rzeczy to były. To ja rozstawiałam to w pokoju, to mama zawsze się denerwowała, że cały pokój porozstawiałam. A to były rzeczy, których ja nigdy nie widziałam. No i poszłam do szkoły. Mamę ściągnęli do Gdańska. Mama dostała pracę też w Caritasie, pracowała. No i dostałam bardzo, pamiętam, że dostałam dużo dostawałam takich paczek z Ameryki, takie, pamiętam nawet dzieci w szkole to nie miały tych rzeczy, co ja miałam, takie, to były jakieś takie zabaweczki, jakieś takie bardzo czerwone i bardzo takie, nie wiem, świąteczne to było, nie wiem. I taką rudą czapeczkę miałam, też właśnie z jakiejś angorki czy z czego, nie wiem, którą bardzo lubiłam. W ogóle to paczki przychodziły, one się nazywały UNRRA czy jakoś, no i przychodziły te paczki. Oprócz tego no, dostawałam rentę po ojcu, Bardzo długo dostawałam tą rentę. Do tego dostawałam paczki kwartalne na zimę, na lato, ubrania. To już państwo tak jakby bardzo o mnie dbało. Jak poszłam do szkoły, to pamiętam Gdańsk, pamiętam no, ten najbliższy, który był dzielnica Wrzeszcz. No to był jeden gruz, jeden gruz. W tej chwili jest to Hallera. Przedtem była Roosevelta, na Mickiewicza był nasza parafia. Tam pamiętam, poszłam do pierwszej komunii, były śniadanie takie dla tych sierot, to przy kaplicy ksiądz miał takie śniadanie. Ale oprócz tego dostałam całą wyprawkę do komunii, też z kościoła. Księdza pamiętam, ksiądz Chodaczek taki był. On, pamiętam, on wychodził ze szkoły i szedł tam do Mickiewicza, to szedł przez całą tą Hallera, to te dzieci się jego czepiały i on tych dzieci miał całą grupę z nimi. Te dzieci szły jak do ojca. Ten blok, gdzie myśmy mieszkali, to był taki jeszcze przedwojenny, to jakieś były bloki robotnicze, i te bloki stały już chyba w czasie wojny były budowane dla robotników. Ale takie zapluskwiony Gdańsk, pamiętam, że byłam strasznie zawsze pogryziona. Dookoła miałam dużo, dużo koleżanek, bo po sąsiedzku miałam te koleżanki. Na górze to była rodzina żydowska, to taka była Iza. Też żeśmy się jako dzieci pytały się, jak się mówi chleb, jak w domu mówią inaczej chleb, to ona nam tam tłumaczyła. Jeszcze dalej jedną klatkę. Też była rodzina żydowska, taka Basia, która później wyjechała właśnie do Izraela i mówiła, że tutaj to jest, tutaj to ją od Żydówek, a tamto od Polek i to także, a na rogu tego bloku to z kolei była rodzina niemiecka, która też wyjechała do Niemiec, to bardzo długo do nas nawet pisała ta dziewczyna, bo tam była prześladowana, bo tutaj ją dzieci wyzywały od Niemek, bo mało mówiła po polsku, a tam z kolei ją wyzywali od polskiej świni. No i to też tak opisywała nam dokładnie to, jak bardzo jej było tam ciężko, ciężej właśnie jak tutaj. Koleżankę miałam w następnej klatce, <clears throat> to rodzice Rodzice przyjechali z Litwy, Polacy, on był architektem, a matka była lektorką języków obcych. Oni przyjechali bardzo biedni. Mama moja, jak już pracowała w tym Caritasie, w tej kuchni, mogła zabrać, nosiła takie całe te konewki jedzenia dla nich też. Także się z nimi jakby chowałam. To była inteligencja, która no nie wiedziała, nie umiała sobie poradzić, bo to była rodzina z wielkiej szlachty litewskiej, gdzie była pani od prania, od gotowania i tak dalej. Więc oni tu jak się znaleźli, bo w jednej dobie musieli spakować się i wyruszyć. Więc oni tak jak stali musieli wyjechać. Więc byli naprawdę wykończeni tam. Ci ludzie nie umieli się znaleźć w tym czasie, a tam była trójka dzieci. Trzy dziewczyny były. Wiem, że z Anią to się przyjaźniłam, bo byłyśmy w jednym wieku, ale były starsze, jeszcze dwie. Jak myśmy wchodzili, ten blok nie był zniszczony, bo tam po prostu wyprowadzali się tam, znaczy w okolice, powiem tak, no to było na przykład tam Mickiewicza, to była ruina, tylko był kościół, po drugiej stronie to już też nic. No i później wzdłuż całego hallera to nie było tych bloków, tak jak w tej chwili, to były gruzy i później był las i była plaża. No bo to się tak szło, wiem, że na wagary nawet jeździłam tam. Tak, no. Dlatego, że na rowerze i żeśmy, tak, w szkole mieliśmy takie wycieczki rowerowe też. Były wycieczki szkolne. Do Gdańska to się jeździło do sklepów, po prostu jakieś na święta jakieś zakupy robić, czy to tak. Ale tak nie zwiedzaliśmy tego, bo mama nie miała tego jakiegoś, ja wiem, jakiejś takiej potrzeby, żeby nam to pokazywać. Raczej ze szkołą żeśmy jeździli. To żeśmy właśnie zwiedzali Gdańsk.
Pamiętam, że jeździło się tramwajem przez Długą, bo to tramwaj jeździł przez Długą, więc to żeśmy tutaj była ta zajezdnia, gdzie później wracał z powrotem tramwaj, to gdzie to było tak jak w tej chwili jest LOT. To tutaj to była taka zajezdnia i wykręcała tutaj na tym, gdzie jest teraz Muzeum Bursztynu. O. Tak, to wykręcał. I wtedy część jechała dalej, a część tramwaju jechała do tego, na Długą. Pamiętam, na Długiej był taki fotograf, który robił zdjęcia z takim psem wielkim, Bernadynem, pięknym takim, no. To przy Neptunie. Także Neptun był zawsze takim tradycyjnym jakimś, no nie wiem. Potem chodziłam do szkoły dalej, chodziłam, najpierw się uczyłam zawodu, to znaczy takie robiłam kursy najróżniejsze. Później robiłam wieczorowy ogólnokształcące, bo już pracowałam. Bieda była, no po prostu. I jak zrobiłam to ogólnokształcące, później wyszłam za mąż, tak szybko, bo to były warunki nie takie. Później mąż mój umarł, to były lata 80., on był jeszcze w stoczni, bo to był stoczniowiec i elektryk też. Także kiedy zmarł, to ja po prostu, była ta emigracja solidarnościowa i po prostu wyjechałam. Wyszłam za mąż i z męża poznałam w Australii. Poznałam w Polonii, chociaż nie był Polakiem. I nie jest Polakiem. Przez całe te lata to wyjeżdżałam. Także ja stale tylko tam byłam przypadkowo. Także nigdy nie zagrzałam tam miejsca, bo ja przez wiele lat to stale moje myśli to były wrócić, tylko czekałam na tą emeryturę. Zawsze czułam tutaj dom.
Jak tylko zdobyłam, jak tylko mogłam i miałam pieniądze, to ja stale wracałam do Gdańska. Ja stale przyjeżdżałam do Gdańska, to był... Ja nie umiałam inaczej żyć. Widziałam te postępy. Naprawdę to się budowało, rozbudowywało ten Gdańsk. Ja pamiętam teraz, gdzie jeździ tramwaj, nie wiem, jak on się przedtem to nazywało, ale to był jeden gruz. Lastadia i te okolice. Tak jak tramwaj jedzie teraz w Gdańsku. To były jedyny gruz. Długa to też cały gruz. Będąc 30 lat w Australii, co 2 lata przyjeżdżałam do Gdańska. Ja przyjechałam, ja w Australii już miałam komputer, komunikowałam się, już był Facebook, już było wszystko, przecież to już lata jest, nie? Tutaj jeszcze było to w zarodku, ale w Australii to już ta technologia była trochę wyżej. Kupiłam to mieszkanie swoje i jak go urządziłam, no to kupiłam komputer, bo bez niego nie mogłam żyć, więc kupiłam ten komputer. Pierwsza rzecz, no to gdzie są teraz te kluby seniora? Więc napisałam do Urzędu Miasta, a z takim zapytaniem o ten klub, czy są jakieś kluby seniora w Gdańsku. To mi odpisano, że no nie ma takiego klubu, ale mogę się zgłosić do takich plastyków za murami, że oni tam malują i że oni tam, ale tam są starsi ludzie, można tam spędzić czas. No to im napisałam, no ja tak się malować specjalnie to nie umiem i to mnie tak nie bardzo. Nie miałam talentu na to. Ale mówię, to będę tu przychodzić. Dobrze, to może my utworzymy tutaj takie koło. Ja mówię, no dobrze. I przychodziłyśmy ja, później znowuż koleżanka, już dosyć grupa była, chyba ze 30 nas. No, byłyśmy takie bez miejsca. Tworzyły się pierwsze rady dzielnic. Radną dzielnicy spotkałam na szafarni. Tak rozmawiamy, ja mówię, wie pani, że mamy tutaj, mam taką grupę, mówię, już seniorów sporo, ale mówię, żeśmy się nawet tam zapisały do tego Polskiego Związku Emerytów i Rencistów we Wrzeszczu. Także tam już właśnie były jakieś wybory i tam z tego jako koło inwalidów i rencistów ta grupa mnie wybrała na przewodniczącą już tutaj za murami. Więc ja i mówię do niej, że no ale co z tą grupą, teraz nie mamy gdzie iść z tą grupą. A ona mówi, a my mówi, Utworzyła się Rada Dzielnicy i jesteśmy przy Stowarzyszeniu Nasz Gdańsk. I mówi, a wie pani co, to może my tu załatwimy, że wy będziecie do stowarzyszenia chodzić i będzie stowarzyszenie i Rada Dzielnicy i tak wspólnie. No i tak zostało. Także ta grupa nasza się przeniosła do tego stowarzyszenia, no i tam żeśmy się spotykali. Ale coraz więcej i więcej nas, więc już zgłosiłam się do Instytutu Kultury Miejskiej, czy mogliby nam wypożyczyć raz w tygodniu pomieszczenie, żebyśmy mogli się spotkać, bo po prostu no, jest nas za dużo, tam się nie możemy zmieścić. No i jak żeśmy tam zaczęli przychodzić, no to już klub zaczął się rozwijać. No i zaczęło pracować. Po prostu w tej chwili to jest jakby firma, nawet nie klub, bo każde koło ma swojego kierownika już w tej chwili, bo ja już sobie nie poradzę z dużą grupą. Teraz może tak słowo do seniorów. Bardzo, bardzo zapraszam seniorów, którzy są samotni, bo takich mamy dużo. Przychodźcie do nas. Zawsze są drzwi otwarte. Muszę powiedzieć, że Gdańsk to jest moim ukochanym miastem. Stale tęskniłam do niego, wróciłam. No i teraz sama jestem seniorką i robię wszystko, żeby seniorom było dobrze i no, przy okazji mnie, bo przecież też jestem seniorka.